Pan Samochodzik. Zamek w Rynie. Rozdział ósmy. Pan Andrzej był zaskoczony, podobnie jak pani Agata. Dyrektor spojrzał na podwładną. Czekał na wyjaśnienia. To jakaś wierutna bzdura. Oburzyła się pani Agata. Przecież pan dyrektor widział, że byłam cały czas z panem. To prawda, pan Andrzej kiwnął głową. Pani Agata odeszła tylko do baru, żeby stamtąd zadzwonić do pana, powiedział do mnie. Oboje czekali, co na to odpowiem. Czy istnieje możliwość, żeby sprawdzić, czyjej karty użyto do otwarcia pani pokoju? Dopytywałem się. Mój zamykany jest na klucz, pani Agata miała triumfującą minę. Klucz jest tu, wyjęła go z kieszeni garsonki. Taeda rozmawiając ze mną wspominał, że ma mało czasu. Rozmawialiśmy najwyżej trzy minuty. Może jest. Jest, pan Andrzej domyślił się, o co chce zapytać. Dane o rozmowach trwających dłużej niż trzy minuty są automatycznie zapisywane na serwerze. Jest tak, żeby łatwiej można było rozliczać rachunki gości hotelowych. Telefon w pokoju pani Agaty też jest tak podłączony? Upewniałem się. Wszystkie, zapewnił pan Andrzej. Z tego wynikało, że system komputerowy podłączony do centrali telefonicznej hotelu na trwałe zapisywał w pamięci połączenia trwające dłużej niż trzy minuty, a te krótsze były rejestrowane tylko do chwili, kiedy nie wykasował ich następny wpis. Czyli ktoś włamał się do pokoju pani Agaty i stamtąd do mnie zadzwonił, stwierdziłem. Po co miałby to robić, skoro równie dobrze zadzwoniłby z automatu na parkingu w mieście, zauważyła pani Agata. Oczywiście, pójdziemy i sprawdzimy, czy ktoś się do mnie włamał, zaproponowała wstając. Pan Andrzej dopił kawę i razem z nami wyszedł z restauracji. Panie Pawle, proszę mnie informować o postępach pańskiego śledztwa, powiedział podając mi rękę. Poszedł do baszty, którą chciał wejść do kapitularza piętro wyżej, gdzie właśnie odbywała się jakaś impreza. Z panią Agatą przeszliśmy przez recepcję do skrzydła więziennego. Pani Agata swoim kluczem otworzyła drzwi. Jak pan widzi, wszystko jest w najlepszym porządku, powiedziała uśmiechając się. Czy mogę obejrzeć pani telefon? Proszę. Weszła i zapaliła światło w pokoju. Było to pomieszczenie ciaśniejsze niż mój apartament. Na zwykłym biurku stał czarny telefon. Obejrzałem jego spód. Na śrubach mocujących klapkę zasłaniającą wnętrze urządzenia zobaczyłem oryginalne, cynowe plomby fabryczne. Kabel i gniazdko też wyglądały normalnie i nie nosiły jakichkolwiek śladów przeróbek. I co? Pani Agata stała podpierając się pod boki i przyglądała się rozbawiona moimi poczynaniami. Gdzie jest zapasowy klucz do tego pokoju? W biurze. Kto ma do niego dostęp?
Pracownicy. Pan znowu zmierza do tego, że to ktoś z pracowników straszy pana Andrzeja tymi dziwnymi listami? Nikt chyba nie odważyłby się otwierać mojego biurka, żeby zabrać ten klucz. Moim zdaniem, ktoś to jednak zrobił, powiedziałem, oglądając drzwi. Z kieszeni wyjąłem małą, składaną lupę oraz latarkę. Poświeciłem na zamek i oglądałem go przez szkło powiększające. Nie ma śladów włamania, to znaczy próby otwarcia wytrychem, stwierdziłem. Ktoś miał kopię pani klucza. Może zejdziemy do biura i sprawdzimy, czy ktoś szperał w moim biurku. Chodźmy, zdecydowałem. Pani Agata ruszyła w moją stronę, ale zatrzymała się w pół kroku. Patrzyła na blat swojej toaletki, gdzie stał telefon. Pan tam coś ruszał? Zapytała. Nie, a co się stało? Ktoś włożył wszystkie długopisy i ołówki do kubka, powiedziała pani Agata. Pamiętam, że pracowałam tu i wychodząc zostawiłam długopis i marker na biurku. Jest pani pewna? Widziałem, że pani Agata wyglądała na nieco wystraszoną. Była konkretną osobą, a w tej pracy musiała być obdarzoną doskonałą pamięcią, dbałością o najmniejsze szczegóły. Zaraził mnie pan swoją manią prześladowczą, oznajmiła, kiedy po paru sekundach otrząsnęła się ze zdziwienia. Poszliśmy do jej biura, które również znajdowało się na pierwszym piętrze. Po prawej stronie, na końcu długiej kiszki pomieszczenia siedziała przy komputerze Hanka. Pani Haniu, pani jeszcze pracuje? Zdziwiła się pani Agata. Właśnie kończyłam. Hanka oderwała wzrok od monitora. O tej porze najlepiej można skupić się nad dokumentacją, wokół panują cisza i spokój. Ktoś tu się kręcił? Parę minut temu było tu sporo osób. Ostatnia wyszła pani Zofia. Biuro niczym nie różniło się od innych podobnych miejsc w wielu firmach. Zarządzenia i regulaminy przyczepione do ścian mieszały się ze śmiesznymi obrazkami. W stojakach ułożono foldery reklamujące hotel na Ryńskim Zamku i hotel Anders w Starych Jabłonkach koło Ostródy. Coś tu przykuło moją uwagę, ale pani Agata wezwała mnie do siebie. Jej pokoik znajdował się na lewo od wejścia. Otworzyła górną szufladę z prawej strony biurka. W specjalnych przegródkach leżały tam różne klucze. To ten, wskazała na jeden z nich. Chce pan może zdjąć odciski palców? Znowu kpiła. Nie, nie mam odpowiednich przyrządów. Myślę, że teraz pani też będzie obserwowała, co się dzieje wokół niej. Tak, czemu pan tak sądzi? Widziałem pani reakcję na ten porządek, który ktoś pani zrobił w pokoju.
Taeda to pedant. Proszę mnie informować, jeśli coś panią znowu zaniepokoi. Najbardziej to pan mnie niepokoi. Niepotrzebnie, uśmiechnąłem się. Wyszedłem z biura. Przeszedłem do przejścia bramnego i z niego po schodkach na dziedziniec. Stanąłem na środku i okręciłem się, rozglądając po zamkowych murach. Pomimo remontu budowla nic nie straciła ze swojego dawnego charakteru. Wiszące kandelabry, chorągwie, baldachim, rozświetlone gabloty w posadzce, duże stoły i krzesła z wysokimi oparciami tworzyły niesamowity klimat tego miejsca. Bardziej od rozbawionych turystów spodziewałbym się tu orszaku rycerzy. Jakieś postępy w śledztwie? Nagle usłyszałem za sobą głos Hanki. Gwałtownie obróciłem się. Stała i śmiała się ze mnie. Przestraszyłam cię? Zapytała. Tak, przyznałem. Zamyśliłem się. Nad czym? Kiedyś rozmawialiśmy o genius loci. Ten zamek ma coś takiego. Wystarczy tak stanąć i wsłuchać się. W każdym miejscu tego zamku czuje się coś innego. A tu co poczułeś? Głos pustkowia. Byłem w wielu miejscach na świecie, w tym na Bliskim Wschodzie i w Afryce. Brałem też udział w pewnej wyprawie archeologicznej w Ziemi Świętej. Tylko tam wiatr tak potrafi grać, pędząc przez pustynię, kręcąc się wśród skał, gnając nad Morzem Martwym, hucząc nad Jordanem. Tylko tam on brzmi tak, że w pierwszej chwili budzi lęk, ale kiedy człowiek podda się mu, wsłucha w niego, wtedy on koi niepokój i sprawia, że mamy uczucie, jakbyśmy stali na progu nieznanego. Ty powinnaś znać to uczucie z wypraw z rodzicami, zwróciłem się do Hanki. Tak, cicho odpowiedziała. Ten zamek powstał jako strażnica, w leśnych ostępach, przeciw wyprawom Litwinów. Tu podobno uwięziona była rodzina księcia Witolda, tutejszy komtur zmarł na wściekliznę, to miał być klasztor i miejsce warowne. Potem był to zameczek myśliwski, więzienie i wreszcie ruina. Ile tajemniczych historii jest związanych z tym zamkiem. Dodaj do tego legendy o tajnych przejściach, podziemnych tunelach i tajemniczym medalionie. Wiesz, że o duchu danego miejsca decyduje nie jego przeszłość, ale ludzie, którzy w nim przebywają. Będziesz jeszcze kogoś śledził tego wieczoru? Czemu pytasz? Zdziwiłem się. Mam ochotę potańczyć. Może pójdziemy na koncert szantowy? Dobrze, spotkajmy się tu za pół godziny. Poczekaj, zatrzymałem ją. Powiedz mi, gdzie podziewa się twój narzeczony? Boisz się go? Nie. Na razie. Pobiegła do swojego pokoju. Tak oto kolejny raz zostałem wmanewrowany przez kobietę, która skutecznie zagrała na czułej nucie męskiej dumy. Bałem się, że jej Robert zrobi mi znowu jakąś awanturę, która może skończyć się niepotrzebną szarpaniną.
Wszystkie te wątpliwości prysły, kiedy Hanka weszła na dziedziniec i potem trzymając mnie pod rękę szła przez Ryn. Znaliśmy się zaledwie kilka dni, była młodsza ode mnie o kilka lat, a jednak czułem się z nią tak, jakbyśmy byli parą przyjaciół od wieku dziecięcego. Biło od niej jakieś ciepło, była pełna kobiecego czaru i niekiedy myślałem, że z kimś takim można zaszyć się na odludziu i razem spędzić resztę życia. Idąc ulicą między Domem Kultury a budynkiem karczmy, mijając dawny młyn, zeszliśmy nad jezioro, między puby i sklepiki, które tam się rozstawiły specjalnie dla żeglarzy. Z drewnianej sceny rozbrzmiewały dźwięki szant. Wszędzie kłębił się tłum rozbawionych turystów. Na jachtach paliły się lampki, przy których żeglarze jedli późne kolacje lub po prostu rozmawiali. Objąłem Hankę ramieniem, żeby nie zginęła mi w tłumie i czujnie rozglądałem się na wszystkie strony. Kogo wypatrujesz? Zapytała Hanka. Boisz się, że znajomi cię zobaczą? Myślisz, że którykolwiek mężczyzna na świecie wstydziłby się takiego towarzystwa jak ty? Mówiłem, nachylając się do jej ucha. Poczułem wtedy subtelny zapach jej perfum, korzenny, egzotyczny, przywołujący wspomnienia dalekich krajów. Jej włosy delikatnie musnęły mnie po policzku, a mnie zdawało się, że to był pocałunek. Jakże wtedy chciałem zapomnieć o pracy, zleceniu, skarbie, Taedzie i Jabboku. Marzyłem wtedy, żeby odpłynąć z Hanką w poszukiwaniu bezludnej wyspy. Hanka obróciła do mnie twarz i wtedy mogłem spojrzeć w jej oczy z tak bliska jak nigdy dotąd. W tej jednej, trwającej ledwie kilka sekund, chwili czułem, jak biło jej serce, jak wstrzymywała oddech w oczekiwaniu na to, co zdawało się wtedy nieuniknione. Otrzeźwiło mnie szturchnięcie jakiegoś podpitego przechodnia. Nastrój prysł tak szybko, jak gdzieś w dal pomknęło bełkotliwe przepraszam. Kasanowa, Hanka żartobliwie szturchnęła mnie w bok, potem okręciła się, złapała moją dłoń i pociągnęła na parkiet przed koncertujący zespół. Hasaliśmy w rytm skocznych taktów, aż przy jakiejś balladzie znowu mogłem przytulić Hankę. Czułem, jak jej miękkie i jednocześnie napięte ciało kołysze się, sprawiając, że ja poddawałem się temu falowaniu i znowu zapomniałem się. Tym razem z tego cudownego stanu wynudziło mnie czyjeś natarczywe spojrzenie. Szybko w półmroku odszukałem, kto to mógł być. To była Angelika. Siedziała przy stole w jednym z pubów. Jej towarzyszem był Robert. Drgnąłem, a wtedy Hanka podniosła wzrok. Co się stało? Zapytała, widząc wyraz mojej twarzy. Angelika i Robert są tutaj, odpowiedziałem. Zapomniałam zapytać, jak minęła wam randka. Jaka randka? Prowadziłem Hankę w tańcu tak, żeby ukryć nas przed Angeliką. Ten wasz rejsik.
Jesteś zazdrosna? Mnie już więcej nie zaprosiłeś na rejs Smaragdusem. Już nie potrzebujesz kucharki? Hanka zrobiła swoje, Hanka może odejść, żartowała. Nie jest tak. Ten rejs z Angeliką to był element mojej pracy. Tak. Wielu facetów zazdrościłoby ci takiego zajęcia. Zachowujesz się dokładnie tak samo jak Robert, kiedy nas zobaczył przed hotelem, zwróciłem jej uwagę. Hanka nagle roześmiała się. Jej śmiech był zaraźliwy i po chwili oboje wtuleni w siebie śmialiśmy się. Zauważyłem, że Angelika wciągnęła Roberta na parkiet. Przestały grać szanty i D J puszczał muzykę z płyt. Angelika zmysłowo poruszała się w tańcu, Robert rzucał w moją stronę wściekłe spojrzenia, ale kiedy Angelika odwracała jego twarz, miał już maślane oczy i patrzył na nią. Na Hance to, co oboje wyprawiali, nie robiło najmniejszego wrażenia. Między północą a pierwszą w nocy postanowiliśmy wrócić do hotelu. Tym razem szliśmy ulicą Świerczewskiego. Mijając pierwszą linię domów nad jeziorem, jakbyśmy nagle przeszli ze świata tętniącego gorącym rytmem lata i zabawy do sennego miasteczka. Tu latarnie rzucały żółtawy blask na niskie kamieniczki i tylko zamek groźnie dominował nad okolicą. Zadziwiała mnie w nim ta jego podwójna osobowość. Wyglądał jak pałacowa rezydencja, ale w jego sylwetce była ukryta jakaś siła powodująca, że budził szacunek. Hanka, kiedy siedziałaś w biurze, czy zauważyłaś tam kogoś, kto nie jest pracownikiem hotelu? Zapytałem. Przetańczyłeś ze mną cały wieczór, żeby o to zapytać? Hanka była rozbawiona. Nie. Chciałem z tobą spędzić ten wieczór z innego powodu. Pytam, bo ktoś miał klucz do pokoju pani Agaty i stamtąd do mnie dzwonił. To takie przestępstwo? Nie, ale chciałbym wiedzieć, kto to zrobił. Nie wiem. Byłam zajęta pracą, a tam przewijał się tłumek ludzi. Czy możesz jutro ze mną popłynąć Smaragdusem w jedno miejsce? Nie wiem, zapytam moją szefową, panią Zofię. Zadzwonię do ciebie około dziewiątej. Odprowadziłem Hankę pod drzwi jej pokoju. Czemu chciałeś ze mną spędzić ten wieczór? Zapytała, stojąc w progu, oparta o framugę. Myślałeś, że zrobisz Angelice na złość, kiedy przyjdziesz ze mną? Nie. Nigdy bym ci tego nie zrobił. Powiesz w końcu? Zrobiła krok w moją stronę. Bo jesteś moim dobrym aniołem, powiedziałem, nachylając się do jej ucha. Chciałem jeszcze raz, przed snem poczuć jej zapach, zbliżyć się do niej. Czuję to prawie od samego początku naszej znajomości. Ja chciałam zaopiekować się tobą od chwili, kiedy zobaczyłam, jak gotujesz sobie fasolkę. Hanka również szeptała.
Jej słowa zabrzmiały jak żart, ale miały ukryć to, co naprawdę chciała przekazać. Dziękuję, powiedziała, a potem stanęła na palcach, zarzucając mi ręce na szyję, i pocałowała mnie w usta. Trwało to tylko chwilę, ale wydawało mi się, że moja głowa eksploduje, a ja cały utonę w czymś cudownie ciepłym, miękkim i odurzającym. Chciałem mocniej przytulić Hankę, ale ona sprytnie wymknęła mi się izza progu, przed zamknięciem drzwi pomachała do mnie ręką. Dobrej nocy, powiedziała. Wciąż miałem uczucie, jakby świat wokół wirował. Prawie to samo czułem, kiedy z moją pierwszą licealną miłością, ukryci przed całym światem, nieporadnie poznawaliśmy różne odcienie namiętności. Oszołomiony wróciłem do siebie i położyłem się spać. Nic dziwnego, że po tym, co się wydarzyło, śniła mi się Hanka. Prowadziła mnie do jakiegoś domu. Było w nim mnóstwo kotów. Nagle Hanka zniknęła, a pojawiła się staruszka, która trzymając świecę prowadziła mnie do piwnicy. Tam, kiedy wyjęła jedną cegłę ze ściany, odsłoniła się wnęka, w której leżała stara, zakurzona księga. Obudził mnie dzwonek telefonu. Halo? Odezwałem się. Wstawaj, śpiochu, usłyszałem głos Hanki. Nie wiesz, że już jest dziewiąta? Zerknąłem na zegarek. Rzeczywiście, tak dobrze mi się spało jak nigdy dotąd. Nie nastawiłem budzika, a zaplanowałem sobie na dziś dużo pracy. Już wstaję, wysapałem. Możesz ze mną płynąć? Właśnie dlatego dzwonię. O której wypływamy i na jak długo? Porywam cię na cały dzień, zadeklarowałem. Bądź gotowa o dziesiątej. W błyskawicznym tempie wykąpałem się, ogoliłem, spakowałem kilka rzeczy do torby, zbiegłem na śniadanie. Punktualnie stawiłem się na dziedzińcu. Hanka już na mnie czekała. Wyglądała na bardzo szczęśliwą, że może wyrwać się na wodę. Twoja szefowa nie miała do ciebie pretensji, że chcesz uciec na cały dzień? Upewniałem się. Nie. Jest mi bardzo wdzięczna, bo wczoraj pomogłam jej uporządkować pliki na dysku w komputerze. Miała tam mnóstwo zdjęć z przedwojennego Rynu, stare mapy, jakieś teksty. Stworzyłam jej porządną biblioteczkę materiałów z własną wyszukiwarką. To straszna pedantka i denerwował ją ten bałagan, jaki miała w swoim archiwum. U niej zawsze wszystko musi być na miejscu. W sklepie w Rynie zrobiliśmy drobne zakupy i poszliśmy do portu, na pokład Smaragdusa. Obok wciąż cumowała czarna perła. Tam w kokpicie siedział Robert. Trzymał kubek z parującą kawą i wyglądał na bardzo czymś zmęczonego lub zwyczajnie niewyspanego. Za to Angelika wręcz przeciwnie, była chyba bardzo zrelaksowana. Dokąd płyniecie? Zapytała. Tak, powałęsać się, odpowiedziałem wymijająco. Hanka i Robert nie odzywali się do siebie.
Mając świadomość, że Hanka czuje się niezręcznie, czym prędzej wypłynąłem z portu. Skierowałem Smaragdusa na południe. Ty masz jakiś konkretny plan? Domyśliła się Hanka. Jaki plan? Dokąd chcesz dopłynąć? Tak. Muszę porozmawiać o sprawach teologii i wydaje mi się, że znalazłem odpowiedniego eksperta. Kiedy po godzinie zawijaliśmy do przystani przy domku pana Janusza i księdza Juliana, ten drugi nie był zdziwiony naszym widokiem. Pan Janusz przyjrzał się jachtowi, Hance i uśmiechnięty pokiwał głową. Przedstawiłem obu panom Hankę. Tamta blondyna wyglądała na narowistą kobyłę, ale ta jest w sam raz, powiedział pan Janusz, kiedy na chwilę zostaliśmy sami przy jachcie. Ta łódka też ładniejsza. To tej dziewczyny? Nie, moja. Pasujecie do siebie. To co, smażymy rybki? Tym razem chciałem tylko porozmawiać z pana bratem. Ślub chcesz pan z nią brać? A wypróbowałeś pan, czy to aby dobre ciasto? Może na zewnątrz być ładnie wypieczone, ale w środku ukrywać zakalec. Kobietę przed ślubem trzeba lepiej obejrzeć niż samochód kupowany od wroga. Widzę, że Julian już ją wziął w obroty. Pan Janusz patrzył w kierunku sadu obok wędzarni, gdzie Hanka i ksiądz usiedli w altance. Chodź pan ze mną, to dam wam kompotu z wiśni. W kuchni nalał pełny dzbanek i podał mi szklanki. Idźcie i sobie gadajcie, powiedział gospodarz. Braciszek lubi ludziom doradzać. Wieczny misjonarz. Pan Janusz włączył radio, rozłożył gazetę, zapalił papierosa i słuchał relacji sportowych. Poszedłem do sadu, gdzie ksiądz Julian i Hanka rozmawiali w najlepsze. Pana przyjaciółka mówiła, że ma pan jakiś problem teologiczny do omówienia, zagadnął ksiądz Julian, kiedy nalałem kompotu do szklanek. Niech pan mówi, zachęcał mnie. Jabbok, powiedziałem to jedno słowo, czekając na reakcję księdza. A bliżej? Co pana konkretnie interesuje? Jak można spojrzeć na to, co jest związane z tym miejscem? Chodzi panu o ten fragment Księgi Mojżeszowej, w którym Jakub zmaga się nad potokiem Jabbok z jakimś nieznajomym? Domyślał się ksiądz Julian. Tak. Kim był przeciwnik Jakuba i jaka jest symbolika religijna tego wydarzenia? Tożsamość tego tajemniczego nieznajomego od wieków fascynuje badaczy Pisma Świętego. Żeby właściwie zrozumieć wersety biblijne, musi pan umieć patrzeć na opowiadania biblijne jak na zwykłe opowiadania.
Przypomnę Państwu kontekst wydarzeń, które doprowadziły Jakuba nad Jabbok. Jakub, za namową swojej matki Rebeki, podstępem wyłudził od ojca Izaaka błogosławieństwo przeznaczone dla Ezawa, swego brata bliźniaka. Tak to Jakub, a nie Ezaw, stał się dziedzicem Bożej obietnicy, że jego potomkowie staną się wielkim narodem, wybranym przez Boga. Ezaw znienawidził swojego brata, a Jakub musiał przed nim uciekać, ale po dłuższym czasie postanowił wrócić do Palestyny. Chcąc udobruchać Ezawa, który wyszedł mu naprzeciw z zastępem swych ludzi, Jakub wysłał mu jako podarunki swój dobytek. Ostatniej nocy przed spotkaniem Jakub postanowił przeprawić się przez Jabbok, jakby jeszcze wahał się, czy spotkać się z bratem. Po przeprawie ktoś napadł na Jakuba. Walczyli ze sobą do świtu i wtedy napastnik ugodził Jakuba w biodro. Jednak ranny Jakub nie uległ i wtedy tajemnicza postać zażądała, żeby ją uwolnić. Wówczas rozpoczął się dialog między walczącymi. Kim był przeciwnik Jakuba? Zapytałem. Czy obawa przed wschodem słońca nie wskazuje, że mógł to być jakiś demon bojący się dziennego światła? Dopytywała się Hanka. Niekoniecznie, ksiądz Julian pokręcił głową. W dawnych wierzeniach bóstwa nie pokazywały się ludziom w ciągu dnia. Trafnie zwraca pani uwagę na ten szczegół. Jakub walczył z istotą bosko-demoniczną. Mimo to niezwykle silny Jakub zdołał przeciwstawić się komuś takiemu i stawia warunek uwolnienia, błogosławieństwo, czyli wzmocnienie go, jego sił życiowych, okazanie mu łaski. Czy Jakub prosiłby o coś takiego siły nieczyste? Jeśli wierzyłby, że demon stanie po stronie Ezawa i będzie mu podpowiadał, żeby nie okazał litości bratu, to czemu nie? Hanka zwróciła uwagę. Te słowa zaskoczyły księdza Juliana, ale tylko na chwilę. Cechuje panią spryt, ale i zwykła w młodości niecierpliwość, zauważył. Niech pani posłucha dalej. Nim Jakub został pobłogosławiony, jego przeciwnik zmienił mu imię. W kulturach Bliskiego Wschodu mogli tego dokonywać tylko królowie, władcy, rodzice, osoby stojące wyżej w hierarchii społecznej. Jakub został przechrzczony na Izraela. Jednak to nie jest takie proste, bo chyba bardziej trzeba na to patrzeć w innym kontekście. Izrael przez niektórych badaczy odczytywany jest jako ten, który zmagał się z Bogiem, lecz moim zdaniem oznacza to po prostu niepokonanego, takiego, który może walczyć nawet z Bogiem. Co dzieje się dalej? Jakub pyta swego przeciwnika o imię. Czy robiłby to wiedząc, że to jest Bóg? Hanka wtrąciła pytanie.
Skąd niby miał to wiedzieć? Ksiądz Julian nie dał zbić się z tropu. Przeciwnik Jakuba odmówił przedstawienia mu swojego imienia. Jakub otrzymał błogosławieństwo i nieznajomy odszedł. Czy to nie dziwne, że nie chciał powiedzieć, kim jest? Hanka nie ustępowała. Ksiądz wie, kto często występuje jako bezimienny lub przybiera obce ciało? Czy wie pani, jak nazywa się pobliska miejscowość nad Jabbokiem? Ksiądz Julian dobrotliwie uśmiechał się. Penuel. Tak miało brzmieć zawołanie Jakuba, a po hebrajsku znaczyło to mniej więcej spotkałem Boga twarzą w twarz. Jakub otrzymuje błogosławieństwo o świcie, w porze, kiedy bogowie według ludzi doświadczali ich sowitymi łaskami. Czym w takim razie było zmaganie z Bogiem? Zapytałem. Nie było pełnym pychy, grzesznym wystąpieniem? Zapomina pan, że w czasie spotkania, walki i rozmowy Jakub tylko raz przejmuje inicjatywę zapytując o imię przeciwnika i zostaje skarcony, ksiądz Julian cierpliwie mi tłumaczył. To wszystko było zaplanowane przez Boga, było fragmentem jego planu, który nie zawsze pojmujemy. Sam Jakub nie miał wątpliwości, z kim się spotkał i kto mu udzielił swego błogosławieństwa, dlatego śmiało wyszedł do Ezawa, wiedząc, że nic mu nie grozi. Czemu pan właściwie o to wszystko pyta? Szukam człowieka, który wierzy, że z tym fragmentem Pisma Świętego związane jest istnienie pewnego przedmiotu. Chodzi panu o starą księgę?